Cześć! Przyleciałem do Anglii w roku dwa tysiące dziewiątym, czerwiec. A dokładnie, tak, zachowałem i wam tutaj screena wrzucę, mam rezerwację i bilet. E, rezerwacja dwudziestego czerwiec dwa tysiące dziewiąty, tydzień przed wylotem. Wylot piątek, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiątego. E, lotnisko Sheffield, Robin Hood, Doncaster. Przyleciałem tu z założeniem, że będę rok, maksimum dwa, więc no nie znałem języka angielskiego. Zresztą decyzja na sam przylot chyba zapadła w ciągu miesiąca. Po prostu mama mnie namówiła. Tak to wyglądało. E, mój brat już tutaj był, więc ja przyleciałem tu z mamą do mojego brata i ojca, którzy już tu pracowali i dorabiali. Pomysł prosty. Plan działania już był. Przylatuję, zarabiam kasę, odkładam, wracam do Poznania, do Polski i otwieram swój własny interes. Planowałem, że otworzę interes, e, jakiś związany z komputerami, może jakiś sklep komputerowy, ponieważ zawsze byłem nerdem, uwielbiałem komputery, składałem komputery. Pierwszy skład złożyłem, jak już miałem dziesięć lat, e, także mnie to zawsze fascynowało, naprawiałem też komputery, lubiłem to robić. W każdym razie przyleciałem, e, pierwszy tydzień w Anglii, no było dosyć ciężko, bez znajomości języka, no, no nie znałem go po prostu, zacząłem się, e, e, uczyć tutaj i powiem wam, że spodobało mi się. Spodobało mi się w Anglii, spodobało mi się życie tutaj, spodobało mi się mental. I zacząłem się uczyć, zacząłem się uczyć języka i jak miałem wolne, bo pracowałem cztery dni po dwanaście godzin, nocki. Nocki. Nie jest to dla każdego, zdecydowanie nie dla mnie. Chociaż później, w późniejszym czasie też pracowałem znowu nocki. Musiałem, czy nie musiałem, ale chciałem progresować w karierze, więc pracowałem nocki ponad rok. Nienawidzę nocek. E, u mnie zawsze tak samo to wyglądało. Praca kończyła się o szóstej, siódmej rano, w domu o ósmej zasypiałem. Budziłem się o jedenastej, dwunastej, cztery godziny i tyle. I później spać już nie mogłem. Jak zombie. Oglądam telewizję, zasnąć nie mogę. Dzień zjebany. E, także no nie, nie trawię nocek, nie lubię. Ja wiem, niektórzy lubią, a niektórzy po prostu muszą. W każdym razie cztery dni pracy na produkcji sałatek, trzy dni wolnego. Co robić przez te trzy dni? No oczywiście nie tylko nauka angielskiego, ale też uczyłem się kodować, uczyłem się pisać skrypty i uczyłem się projektować strony internetowe. To było coś, co mnie zawsze fascynowało. Chciałem to robić, chciałem projektować, e, projektować strony internetowe, więc tak się uczyłem. Zacząłem się ogłaszać, że, że robię strony i odezwał się do mnie już teraz były szef, e, Marcin, e, osoba, która miała, e, agencję pracy w Anglii. On mieszkał koło Londynu, to było dosyć daleko ode mnie, bo ja mieszkałem w Yorku. W każdym razie zaprojektowałem mu wtedy stronę internetową do jego pracy, agencji pracy i zaproponowałem, że zrobię mu online payslip system. Uwierzcie mi, w dwa tysiące dziewiątym czegoś takiego nie było. E, sam projekt zajął mi prawie pół roku, ale stworzyłem i tak mu się spodobało, że zaproponował mi pracę u siebie w biurze. I tak zaczęła się moja przygoda, jeżeli chodzi o rekrutację. Pracowałem dla niego półtora roku. A reszty dowiecie się w kolejnym odcinku.